Największą przyjemnością mogę powiedzieć, że ta oto sympatyczna dziewczynka o imieniu Nikola zanurzyła swą rękę w kuponach i wylosowała kupon pana. I nie będę odmieniał, żeby się nie pomylić. Michał! Ile mamy Michałów? Może dużo, ale chodzi mi o pana Michała Legieć! Pan Michał Legieć! Jest pan Michał! Gorące brawa dla pana Michała! Panie Michale, zapraszamy! Ta dziewczynka, ta Nikola, ta jedyna wylosowała pana konkursowy kupon. Zaraz się dowiemy, ile wrzucił kuponów. Chodźcie tutaj, puszczamy muzyczkę ładną, wdzięczną, żeby się ładnie i zgrabnie pan Michał przewinął. Nie jest łatwo. Proszę nie podkładać nóg panu Michałowi. Wygrał chłopczyna. Na zasadach opisanych w regulaminie nie ma, bo patrzcie, jak to uciągnął. Zapraszam tutaj. Panie Michale, gorące brawa! Gratulacje! Panie Michale, ja mam takie pytanie do pana. Czy pan jest szczęśliwy?
Tak.
Ale tak ogólnie?
Tak ogólnie.
No proszę! Ogólnie szczęśliwy człowiek! Gorące brawa dla ogólnie szczęśliwego człowieka. To teraz pan będzie mógł być jeszcze bardziej szczęśliwy. A z ciekawości zapytam, ile pan wrzucił no, konkursowych, nie bonów, tylko jak to mówili, kuponów. Ja się zawsze mylę.
Około 40.
Pan sobie dobrze przeliczyć i się opłacało. Nie, no oczywiście, że się opłacało. Jeszcze raz gorące brawa dla pana Michała. Zapraszam, panie Michale, po odbiór nagrody. Gratulacje od komisji oczywiście i wręczenie nagrody przez panią dyrektor. Proszę, nie dadzą tak od razu. Nie da, nie. Teraz sprawdzamy tak, to co mówiłem. Czy pan Michał to pan Michał? Bo z ręki to mu czytać nie będziemy, a tylko rękę jak na razie dotąd wystawił. Z czego innego też czytać nie będziemy? Ale będziemy czytać z dowodu osobistego. Drodzy Państwo, sprawdzamy jeszcze raz. To będą już ostatnie brawa, te decydujące. Czy pan Michał to pan Michał? Paragon jest? Jest dowód, to sobie jeszcze dowód. Paragon jest, moi drodzy, zgadza się. Zgadza się? <laughs> No dobrze, ja to usłyszałem, Państwo nie i tak zostanie, bo to nie jest do powiedzenia przez mikrofon. Drodzy Państwo, pan Michał to pan Michał, paragon się zgadza, wszystko jest ok. Jeszcze raz, pan Michał wygrywa, gorące brawa, a dodatkowo jeszcze otrzymuje ode mnie cygaro. Gdzie jest to cygaro dla pana Michała? To będzie, będzie. Mili Państwo, zakończmy ten czas pierwszej nagrody jeszcze raz gromkimi brawami dla pana Michała. Nikolu, dzięki.